Hej, nazywam się Magda Gruszka, jestem osobą jednooczną i jestem też designerem, ale nie tylko. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak zostałam poproszona o to, żeby poprowadzić warsztaty z innowacji i jak nie powiedziałam tak. Stało się to trzy lata temu, tutaj w Dublinie. Zostałam poproszona właśnie o to, żeby prowadzić warsztaty, ale odezwał się wtedy we mnie mój syndrom oszusta. Tak to się nazywa, impostor syndrome, syndrom oszusta, który opiera się na tym, że myślimy wewnątrz, że inni mają o nas za dobre zdanie. Między innymi. I mój syndrom oszusta zbudował wewnętrzny głos, który powiedział mi, że mój angielski nie jest wystarczający, że za mało pracowałam z grupą, że nie jestem gotowa i że no, nie powinnam prowadzić tych zajęć. Tak długo zwlekałam z odpowiedzią, że w końcu wszystkie stanowiska prowadzących zostały obsadzone, a ja zagrałam bezpiecznie i zostałam współprowadzącą. I wszystko wydawało się pięknie. Projekt, tamten akurat projekt, dotyczył cukrzycy, rozwiązania technologicznego dla ludzi, którzy jeszcze nie mają cukrzycy, ale są w tej grupie zagrożonej. W jaki sposób możemy użyć technologii, żeby tym ludziom pomóc? Zauważyć, że mogą mieć problem, zanim jeszcze będzie potrzeba, żeby używali jakichś leków. Cały set tego programu to jest sześć tygodni. Przez dwa pierwsze zajęcia byłam współprowadzącą i wszystko wyglądało świetnie. Ale przed trzecimi zajęciami prowadząca te zajęcie e, zadzwoniła do mnie i powiedziała, że no nie dotrze i że to ja muszę te zajęcia poprowadzić. I zadzwoniła do mnie dziesięć minut przed rozpoczęciem tych zajęć. Wszyscy, wszyscy już byli na miejscu i mój syndrom oszusta też był na miejscu. I poczułam znowu te wszystkie uczucia, wszystkie głosy wróciły do mojej głowy. Tyle, że tym razem zamiast zostawić ich gdzieś tam w kąciku, przyjrzałam się im. Zapukałam do pokoju obok, gdzie był inny prowadzący i powiedziałam mu o tym, o tym, co czuję, o tym, że nie czuję się, że jestem gotowa i tak dalej. I Jacques, tak mu było na imię, popatrzył na mnie i powiedział mi, że nikt nie jest do końca gotowy, kiedy prowadzi te zajęcia. A dzieje się tak dlatego, że to są warsztaty z innowacji. My znamy proces, ale nie znamy końca. Poza tym za każdym razem pracujemy z inną grupą i za każdym razem rozpatrujemy inne zagadnienia i nie ma możliwości, żeby się przygotować na wszystko. I że oni wszyscy są też niegotowi.
Kiedy to usłyszałam, nabrałam perspektywy. Perspektywy i zrozumiałam, że ja nie jestem tak bardzo różna od tych pozostałych ludzi, którzy tam są. Jest takie powiedzenie po angielsku, że jeśli coś wygląda jak kaczka i coś chodzi jak kaczka i kwacze jak kaczka, no to musi być kaczka. W związku z tym po słowach Żaka postanowiłam, że tak właśnie zrobię. Że będę zachowywać się tak, jak powinien zachowywać się prowadzący. Weszłam na te zajęcia z całym tym syndromem oszusta wewnątrz, a wyszłam jako prowadzący. Później doczytałam, że to, co zrobiłam, nazywa się aktem wiary i że siedemdziesiąt procent osób przynajmniej raz w ciągu całego życia spotyka się z taką sytuacją, że czuje wewnątrz, czuje się jak, jak hochsztapler, jak, jak oszust. Przynajmniej raz w życiu. I że żeby pokonać to, potrzebne są właśnie trzy kroki. Pierwszy to zauważyć, że jest to uczucie wewnątrz, że nie czujemy się wystarczająco do danej sytuacji, do danej roli. Drugi to jest podzielić się. Podzielić się z kimś tym, co jest w nas w środku. No i trzeci to jest, żeby właśnie nabrać tej perspektywy. Zrozumieć, że inni ludzie, tak samo jak ja, ty, on, ona, oni wszyscy, my wszyscy, zmagamy się z tymi samymi rzeczami. Czasami boli nas głowa, czasami boli nas żołądek, czasami jesteśmy zmęczeni, niewyspani, mamy brak wiary w siebie danego dnia. I pomimo tego, że wydaje się, że wszyscy jesteśmy tak bardzo różni od siebie, jesteśmy do siebie dość podobni. To wszystko o moim syndromie oszusta. Chciałam Wam podziękować za uwagę. Nie zapomnijcie subskrybować i podzielić się, jeśli uważacie, że komuś mój filmik może pomóc. Dzięki bardzo.